Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei, wracamy do Ratchet and Clank Rift Apart. I tak, w poprzednim odcinku zacząłem, że okej, jakby, no w sumie to sam Ratchet, ale jakby patrząc po fabule tej gry, to w sumie jakby, tak, to przez większość czasu jest sam Ratchet de facto. Więc tak, to, to, to mogłem to lepiej ująć. E, tak, zaraz możemy ruszyć do Pałacu Imperatora, ponieważ dostaliśmy robocika zwanego jako Glitch od e, Widma. E, teraz możemy właśnie e, ruszyć, whakować się tam i to jest jedyne miejsce, gdzie najwidoczniej na tej planecie można zdobyć statek mogący minąć obronę e, planetarną. Jakby chciałem na szybko skoczyć po to rarytanium, które tutaj było, ale nigdzie go nie widzę. W sensie jest niby przede mną, ale... Może tędy? A, dobra, już wiem, już wiem, już wiem.
Now, where's that statue again?
Tak, Ratchet już ma nas za idiotę. W sensie może teraz w sumie jestem trochę idiotą, ponieważ zgubiłem się kurwa na prostej drodze, bo chciałem iść po znajdźkę, ale widzę, że... Dobra, o, jest, proszę bardzo, wystarczyło troszeczkę wytężyć wzrok. Nice. Lepiej mieć niż nie mieć. Pamiętam, że tutaj trzeba było jakoś dziwnie przeskoczyć. Tak, ogólnie e, mapa jest super, mapa jest mega, mapa jest zajebista, jakby nie wymieniłbym jej na nic innego nigdy w życiu. E, jedyny problem, mapa nie pokazuje budynków. Teraz... Dobra. Nie wiem, czy powinienem zrobić to w ten sposób, ale zrobiłem i to podziałało. Jeśli zrobiłem to w niewłaściwy sposób, to tym lepiej to świadczy o, o grze, że można rozwiązywać zagadki na różne sposoby, prawda? Mamy złotą śrubkę i mamy kolejną... Aha, ja miałem się tutaj... Ja się miałem tutaj dociągnąć, a tutaj jakiegoś dzikiego parkura odwalam. Myślałem, że to jest szczelina, wiecie, aby ta jakby platformówkowa, to nie, nie, nie. To nie to. A, miałem przeskoczyć stąd, gdziekolwiek jest. Stąd. Anyway, chodźmy kontynuować fabułę. Nie, but seriously, where, where the fuck am I? Aha, czy miałem iść po prostu dalej, tak? Okej. Nigdy się już kurwa nie odnajdę. Jakby brzmi, jakbym wiedział, gdzie jestem, ale nie mam bladego kurwa pojęcia, gdzie jestem. Oświetlenie jest świetne. Wiecie, im więcej błądzimy w tej grze, tym więcej możemy patrzeć na cudownie wykonany świat i, i jak to wszystko pięknie chodzi. Aha, bo ja miałem chyba po prostu zeskoczyć tam z góry i... I don't fucking know. Dobra, chodźmy dalej. Jeśli teraz, wiecie, musimy powtórzyć tą calutką... O nie, nie, nie. Tą calutką trasę, którą pokonaliśmy z widmem. Na szczęście nie powinno być to super problematyczne. E, też chyba jest taka z... niepisana zasada, że...
Yy, jakby póki nie opuścicie planety, nie resetują się jednostki. Ten jest, wiecie, jako że my to już ogarnęliśmy fabułę i wyczyściliśmy wszystkie, a wystoczyliśmy wszystkie walki, to wrogowie nie odrodzą się, póki nie opuścimy planety. Potem ogólnie jakby wrogowie odradzają się w dosyć dziwnych miejscach, nie zawsze takich super jasnych i czytelnych, ale tak, odradzają się, jakby wiecie, nigdy nie zabrakło. Lubię to, że ta ściana do Wallrunu e, zastąpiła podobiznę Nefariusa. Dobra. Chciałem iść, wiecie, po szybko po rarytanium, żeby, żeby ulepszyć sobie broni, żeby było spoko. Well shit, kurwa, wyszła wyprawa na cały odcinek. Wiem, że jak e, calakowałem tą grę, musiałem wejść na tą windę i tutaj postać mi się zbagowała. Ratchet po prostu prześlurpnął się przez nią na dół i było trochę dziwnie, bo ona nie chciała potem wrócić na dół, musiałem grę resetować. To tak z rzeczy, które pamiętam z mojego prywatnego grania. Ogólnie widziałem, że tak, jakby, bo tak to jest już moment, kiedy pierwsze odcinki wyglądały na YouTubie, kiedy to nagrywam i definitywnie odzew jest super, jakby widzę, że uzupełniacie moje braki w lorze e, Ratcheta, czyli to o co, to o co sam prosiłem właśnie w pierwszym odcinku. I spoko, dzięki temu jakby nawet jeśli... To jest, to jest jedna z tych... O mój Boże, co ja robię? E, jedna z tych super dziwnych rzeczy, mianowicie brak remasterów Ratcheta i Clanka, jakby... Wiem, że od czasów P S trzy wyszła tona różnych remasterów najróżniejszej jakości i najróżniejszej potrzeby, z braku lepszego słowa. E, I mamy taką serię Ratchet i Clank, tak zwaną trylogię Future. O, jest i winda. Tak zwaną trylogię Future i mimo tego, że na przykład taki Jak i Daxter dostali dwa remastery, dosłownie dostali trylogię na P S trzy i potem dostali trylogię plus Jak X na P S cztery i to były, wiecie, basically dwa zupełnie inne doświadczenia, ponieważ jakby trylogia na P S trzy była wykonana dobrze, a ta na P S cztery źle, żebym nie, nie bawił się w godzinne szczegóły, co było z nim nie tak, a było sporo. Eee, to na przykład nigdy nikt najwidoczniej nie poprosił firmy Insomniac, ej, machnijcie nam remastery na P S cztery swoich gier, które mniej więcej kojarzę, jak one wyglądały graficznie, więc jakby definitywnie nie zestarzałyby się źle. Więc jakby machnijcie nam szybkie remastery, jakby może tutaj, wiecie, przed premierą Rift Apart, przed premierą Reboota, cokolwiek. Dobra, i teraz tak możemy przebiec tutaj. E, wiem, że to wygląda, byśmy mieli się odbijać między tymi ścianami, by zachować momentum, ale nie.
Aha! That has to be the access console.
Ratchet biegnie w nieskończoność. O mój Boże.
Podoba wam się ten gościu?
Where did you even come from?
Mam nadzieję, że tak, ponieważ jest to wróg, który jest najczęściej kurwa spamowanym przeciwnikiem w tej grze. O nie, nie, nie mam pana grzybka. Ojoj, dobra. Get your shit together, Drakei. E, tak, jakby z tym y, subbossem walczymy... Mam wrażenie, że nie przesadzę, jak powiem trzydzieści razy w tej grze. To nie jest przesada, żeby wiecie, o hej, żarty, żarciki, nie, nie, jawnie mam wrażenie, że walczymy z nim trzydzieści razy, jak nie więcej.
I am glad to see you have survived the journey.
Bez jakiejkolwiek różnorodności. Po prostu, okej, to wielki robot mający trzy cztery ataki, mający tonę kurwa zdrowia zawsze.
Now enjoy this deadly laser!
Also, ale jakby wiecie, jaki ten gościu jest miły przy tym. Mam wrażenie, że zostałem dziabnięty przez dinozaura, a nie przez e, tego gościa de facto.
Not again! Oh! <sighs> At least it was a round trip.
You were lucky this time.
Come on!
I am trying to destroy you as fast as I can.
Ogólnie jest też taka mała rzecz, która, którą pamiętam, że bardzo mi przeszkadzała w Ratchet and Clank trzy z P S dwa. I był to problem ze staggerowaniem wrogów. Jakby bardzo często wrogowie byli totalnie niepodatni na strzały i nie szło im przerywać akcji. I tutaj niektórzy wrogowie mają to samo. Niekiedy jesteście w stanie przerwać jakąś akcję, a niekiedy nie. Bardzo to niekonsekwentne.
Now I can finally plug Glitch into this access console.
A, put glitch into access console. Fun stuff. Eee. Wiecie, w sensie musimy dosłownie zusterkować tą konsolę. Tak, konsolę do zhakowania jakby poznajemy po tym właśnie, nie wiem, sieci, po tej różowej sieci wokół tego. Tak to mniej więcej wygląda. E, tak, pan Grzybek komentuje w ogóle walkę bardzo często. I tak, o, w ogóle tak widać na Ratchetie, że pada deszcz. Bardzo fajny efekt.
Yeah, hi. You must be Glitch. I'm Ratchet. Sorry for all the jostling around earlier. Things aren't exactly going well, and... Actually, I think you're the only one who can help me right now.
Nie wiem w sumie, za co Ratchet ją przeprasza.
Thanks.
I tak, to minigierka.
Uh, seems like a nice guy. I probably just have to delete some files, and then he'll be All set.
I tak, ta minigierka jest super urocza, potem staje się troszeczkę chaotyczna, nigdy nie ma jej za dużo na szczęście. E, to jest taka właśnie niemała, bardzo fajna rzecz, której wy totalnie nie odczujecie niestety. Mianowicie e, każda nóżka glitch wywołuje osobną wibrację w padzie. To nie są jedne stałe wibracje, nie, nie. Ewidentnie słychać przerwy, że jest to, kiedy, wiecie, kiedy nóżka dotyka ziemi, w tym momencie macie e, wibrację kontrolera.
That fuck, the infection is starting to clear. Good, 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 good. I guess I can try to take out the rest now. Huh. What's with the capsule? Did a virus make that?
Tutaj raczej nie ma co tłumaczyć zasada, ma, zasad tej minigierki. Mamy lasery, które są do niszczenia małego trashu, a także mamy rakiety do niszczenia rzeczy fabularnych.
I gotta delete them before I'm even more outnumbered.
Ogólnie to jest też ta rzecz, że de facto uniwersum Ratcheta i Clanka roboty mają te same cechy co istoty żywe, organiczne. Więc tak, e, usterka ma charakter, usterka ma swój mały story arc w tej grze.
Man, I, I really... Wow. Anyway, looks like the computer is back online.
E, mówi, myśli i to definitywnie nie jest, wiecie, programowane czy coś takiego.
You did it, Glitch!
Jej. Co ciekawe, Ratchet nie może słyszeć tego, co Glitch mówi, ale już ona jego tak.
Welcome back, your most majestic majesty.
Here we go.
To śmieszne, że winda wygląda jak e, kopuła głowy Nefariusa.
Huh.
Death traps, warbots, five planet-destroying cannons, and a surveillance state covering the entire city.
Huh?
If only that blasted Dimensionator still worked.
Clank.
Huh? After him! No!
Każda cutscenka z Nefariusem. Cudo.
I'm coming, Clank. No, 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 no!
Welcome, O master of us all. Password, please.
Uh, uh, huh? Why do I need a password? I'm the Emperor. How about I obliterate you instead? Ha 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 ha!
Bring me that Lombax!
Człowiek się zastanawia, czemu w sumie Nefarious y, miał hasło do tego, mm, do tego statku zapisane, y, skoro to taka fraza, którą pewnie sam wypowiada, ale zakładam, że wiecie, jakby to jest hasło, które on ustawił, ale inni już niekoniecznie zapamiętują, co tam jest konkretnie w tej frazie, więc nie wiem, wszyscy, wszystkie inne osoby latające statkami, to dla nich jest to hasło. O co ciekawe, czy na przykład w sumie statki w uniwersum Ratcheta i Clanka są takie proste w obsłudze, czy może po prostu, że wiecie, że Ratchet wiedział od razu, jak wystartować tym okrętem, czy to kwestia tego, że no w końcu aby Ratchet de facto jest bardzo oblatany, jeśli chodzi o technikalia, o robotykę, o mechanizmy, o silniki, statki, pojazdy i tak dalej, i tak dalej, to stąd wiedział, jak to tak szybko uruchomić, mimo tego, że to prawdopodobnie zupełnie inna technologia niż w jego wymiarze. I tak, mamy Sargasso. I ewidentnie mamy przejścia, które nawiązują do Gwiezdnych Wojen.
So then this Dimensionator was stolen by Doctor Nefarious, who used it to bring you here? Now you just have to find your friend, who is also miraculously a Lombax, to save the day.
And get home.
<laughs> You must seriously think I'm an idiot. Look, as real as I'm sure this Doctor Nefarious is, this has the Emperor written all over it.
Help! We under attack! Anyone?
Mort? What's going on?
No. Oh, dear.
Brace for impact!
Oh. Look out!
What do you think I'm doing? Yeah!
I tak, to pierwszy raz, kiedy gramy jako Rivet.
Where are you taking me?
I was gonna take you to my hideout, but first I gotta rescue my friends at their gelatonium factory.
I tak, e, Rivet zamiast klucza używa młota. Jakby also w ogóle wiecie, to taki jakby mały pan, ponieważ e, ratchet, słowo ratchet to dosłownie klucz nasadkowy, o ile się nie mylę. A Rivet to śrubka, albo nit raczej, o ile się nie mylę konkretnie. I tak, ogólnie tutaj e, co do grania Rivet, to nie jest de facto, nie wiem, zawód grania Rivet czy coś takiego, ale bardziej de facto E, coś, co można było po prostu zrobić fajniej, mianowicie Rivet i Ratchet mają dokładnie te same animacje, dokładnie te same zdolności, dokładnie te same ruchy. Jedyne, co się chyba dosłownie różni, to animacje walki wręcz, chociaż nawet nie wiem, czy w sumie to. E, wszystko jest praktycznie dokładnie takie same, jakby te same... Też ma Phantom Dash z jakiegoś powodu, wiecie, w sensie widmo może jej to dał, czy coś takiego. E, ma wszelkiego rodzaju buty do chodzenia po magnesach, do grindowania. E, ma też haczyk wystrzeliwany, który przyciąga do, do szczelin. E, Ratchet teraz lata na swoich e, jetbutach, podczas kiedy ona lata przy pomocy Clanka. Więc tak, mamy dokładnie ten sam gameplay i, i nawet te same bronie, to jest tam wyjaśnione potem jedną linijką, czy mamy dostęp do tych samych broni co Ratchet. Yy, ale no mogli dać im, wiecie, różny gameplay po prostu. Also jakby jest też kwestia designu Rivet. No dobra, teraz sobie tylko te stwory. I teraz tak, jakby jej e, twarz, jej futerko, jej, jej uszy, e, jej ogon, który ma inny kształt niż, niż Ratchet. To jest strasznie fajna sprawa. Jeśli jest rzecz, którą mam mikroskopijny problem, to to, że jakby po ciele Rivet nie widać, by była de facto kobietą. Na zasadzie, wiecie, utnijcie jakby głowę, dajcie Rivet drugą rękę i w sumie możecie się, nie wiem, i możecie się zastanawiać, czy patrzycie na w sumie ciało Ratcheta czy Rivet. W sensie, wiecie, minus oczywiście inny ubiór, ale wiecie, i teraz nie chodzi mi o to, by zrobić kuźwa z Rivet jakąś e, furry sex bombę czy coś takiego, żeby dać jej, nie wiem, wielkie cycki, dekolt i nie wiem, wcinający się w tyłek kostium czy coś takiego. Nie, nie. Po prostu by jej ciało wyglądało minimalnie inaczej od Ratcheta. Ja wiem, że to jest teraz super kuźwa, nie wiem, mega drażliwy temat w internecie, ale jakby wiecie co, I don't give a fuck, jakby nie wiem, kiedy steruję kobietą, to nie wiem, tak okej. Fajnie było, gdyby miała kształty kobiety. I nie mówię, nie chodzi o jakieś przeseksualizowanie, nie chodzi, żeby była sexy, nie, po prostu chodzi o sam fakt posiadania innego kształtu ciała. Zwłaszcza, że ponownie wiem, że drażliwy temat.
There's a secopede right over my hideout. I haven't been out this far in a while.
A.
Got a lot of swamp acid between here and the Mort's gelatonium factory.
Those beetles appear to have no issue with the acidic swamp water.
Speedles, yeah. That's why I'm gonna ride one.
Chyżuki. Uwielbiam to tłumaczenie. Chyżuk to takie fajne słowo do wypowiedzenia.
As soon as I can get close enough.
Eee, co miałem mówić? Tak, zwłaszcza, że jest ta nieprzyjemna sprawa, mianowicie obecność Angeli w Ratchetie dwa, która no, miała kobiece kształty i notabene była wyższa od Ratcheta.
Ratchet, can you read me? Dear, my communicator must be broken.
To było w sumie śmieszne, gdyby wiecie, na przykład y, samice Lombaxów były just po prostu wyższe od samców, przez co Rivet byłaby wizu- dużo wizualnie wyższa od Ratcheta. To by było fajne złamanie formuły, nie? Jakby to by mi nie przeszkadzało i definitywnie uróżnorodniłoby to jakieś, nie wiem, nie wiem, doświadczenie?
Mortz will be at their gelatonium factory. Find a way through the swamp.
Ale tak, ogólnie designowo strasznie spoko postać. Yy, ale twierdzę, że mogłoby być fajniej. O właśnie.
This wasn't what was in my account last time.
Oh, that is because I added our mutual friend on Nefarious City.
Okay.
I to całe wyjaśnienie.
Oh, who doesn't love a day in
Kolejna mała rzecz. Mogliby w sumie dać, wiecie, kiedy Rivet ogląda te filmiki, mogłoby tutaj wstawić Rivet, a nie Ratcheta, bo teoretycznie, wiecie, ona ma ten ekran przed oczami.
rooting your enemies into the ground with the topiary warps your foes into defenseless, trimmable hedges?
Also trochę nie wiem, o co chodzi z tym, że na, chyba, o jeśli nie mylę, na każdym z tych, yy, tych, tych pokazówek broni Ratchet ma swój pancerz z reboota?
You will make a lot of holes with those, hun.
I tak, wszystkie upgrade'y również przechodzą i najwidoczniej całe wyjaśnienie to dosłownie to, że okej, pani Zurkon uznała, że e, Rivet i Ratchet są spowinowaceni ze sobą, więc należy im się wspólne konto czy coś takiego. Dobra, damy sobie to.
Go ahead, upgrade that.
Teoretycznie powinienem czekać, aż e, te brońki e, rozwiną się i wiecie, będą miały nowe jakby panele, pomarańczowe panele. Eee, zwiększa szybkość niekoniecznie, zwiększa obszar działania, chętniej i szybko strzelać, whatever. Eee, ale
Get that chain going, hun.
mm, jakby whatever. Mam to, poulepszam.
Bye-bye now.
Dobra. Tak, mamy chyżuki i tutaj mamy małą kolejną mechanikę.
Yikes! Be back soon.
A najpierw zniszczymy to dziadostwo. I tak, Sargasso jest kolejną planetą, która absolutnie powala skalą, ponieważ jakby, goddammit, patrzcie na, na tego kuźwa molocha. No to jest kuźwa co zwiedzać i uwierzcie mi, tak, jakby na tą planetę wracamy fabularnie chyba dwa lub trzy razy. Nie jestem pewny tak na szybko. No i zawsze jesteśmy wysyłani do innego obszaru. No i właśnie w każdym momencie też możemy e, wrócić do, e, do eksploracji po prostu. O, wiem, które jest jedno, wiem, co, czego definitywnie nie lubię w Rivet. Tej animacji rzutu młotem. Jakby ja wiem, że na przykład e, rzut kluczem Ratcheta wygląda słabowicie i, i cienko i bez impetu, ale okej, zawsze tak wyglądał, jakby mogę to zrozumieć, ale ta animacja wygląda, ten, ten, ten młot jakby nie zadaje damage'a. Jeszcze i tak strasznie głupio się obraca. Może wiecie, gdyby zrobili z tego na zasadzie, nie wiem, myk jak nie młot Thora w, w Marvelu, gdzie jakby zawsze leci, wiecie, jakby obuchem w stronę przeciwnika. E, może, może wtedy byłoby to w sumie spoko. O, jest to osy.
Dobra, czas na nieco wsparcia. Albo na awans broni, jasne. Nie, kurde. Wiem, że teoretycznie mógłbym to dopasować do skrótów, ale w sumie whatever. Dobra. mister Fungi, lecimy. Dobra, chyba nie warto tego na nie marnować. Zwykła giwera i pan Grzybek wystarczą.
You dispatch them quite capably.
Dziękuję. Tak, Chyżuk sobie uciekł, pan, e, pan Grzybek sobie lewituje. Zrobił finger gunsy.
Still going.
It appears some dimensional distortion is emanating from that cave.
E, cyk. E, tak, i tutaj mamy też bajer w ogóle kontrolera, ponieważ w zależności od tego, jak mocno wciśniemy spust, mamy inne tryby strzału. I tak na przykład egzekutorem, jeśli delikatnie wciś-, wciśniemy, to tylko jedna rura wystrzeli, a jeśli mocno, to dwie rury naraz.
And last Speedle runs into that rift thingy.
Interesting. You must have a rift tether in your glove, too.
No i tak, bardzo wygodnie. Najwidoczniej Rivet z jakiegoś powodu też ma ten, ten
All right, smart bot. What is this place?
I, um, a dimensional pocket?
kawałek kamienia z wymiara, z wymiaromatu w swojej rękawicy.
Perhaps a symptom of the Dimensionator's destruction.
How do you come up with this stuff? Hey, it's Maynard, the Mort's helper bot.
Tak, to jest coś, czego
Must have wandered in through the rift somehow.
nigdy nikt nie wyjaśnia.
There's the Speetle.
No, no, don't hide! Ugh!
Hitting its nest might get its attention.
I tak, tutaj jest malutki błąd. Jestem ciekawy, czy poprawiono go od czasu, kiedy grałem w tę grę. Uwaga. Tak, ogólnie z jakiegoś powodu zawsze, kiedy atakujemy ten spawner chyżuków, ewidentnie według gry powinien wyskoczyć jeden chyżuk, na którym możemy jechać, ale kiedy uderzamy w to, z jakiegoś powodu wyskakują dwa lub trzy i nadmiar umiera, bo może być tylko i wyłącznie jeden chyżuk na... ewentualnie chowa się, whatever. Tylko jeden chyżuk na ekranie. I wygląda po prostu kuźwa źle. Nawet jeśli to było celowe, to wygląda po prostu źle i tyle.
Dear!
Maybe Maynard can lead me to the Morts.
I tak, mamy chyżuki. Możemy na nich boostować. Strasznie fajny feeling jazdy. Im dłużej na nich boostujemy, tym bardziej przyspieszają. E, nie możemy się zatrzymać. Chyżuk jedzie i tyle, deal with it.
Now, if we could get away from this acid...
Come on, Maynard! Let's find the Mort!
Tak, gra mi mówi, o hej, graczu, przyspiesz może teraz trochę. <laughs> Haha, bitch, ja by przyspieszam calutki czas.
Excuse me!
Look out!
I got it! I got it! See? Sometimes I don't crash.
Sometimes.
Stop!
Stop, stop, stop!
I tak, jak mamy dość jazdy na chyżuku, to po prostu go zostawiamy i z jakiegoś powodu tracimy całe momentum.
There's the gelatonium factory. I'm coming, Morts.
We didn't follow that Lombax and his Robopet across dimensions just to get stopped by some fuzzballs. So you got like nine and a half seconds to tell us where they're at. One.
<laughs> Hang on there now.
Okej. Let's kill some lizards. Then.
See? They are looking for Ratchet.
Zaraz dam ci dokończyć dialog, Clank.
I am telling the truth.
Whatever, Bolts. I'm gonna save my friends.
Also tak, e, Rivet nazywa Clanka Bolts.
Hey, I know where you can find a Lombax.
Another Lombax? Tell us where your friend is, Rosafina.
Z drogi! Żryjcie moją sci-fi kamehame. No dobra. Ogólnie to jest coś, co już akurat e, trochę mi przeszkadzało w starych Ratchetach i tutaj przeszkadza mi tak samo. Nie mamy nic przeciwko, gdyby w momencie, kiedy mamy aktywnego pom- pomocnika, na przykład właśnie o tego mister Funguya, to mógłby być jakiś malutki paseczek na ekranie pokazujący na przykład jego zdrowie, czy coś takiego, albo nie wiem, czas, ile jeszcze będzie aktywny. Okej, to było szybkie.
Mort! Good, you're okay.
Us? Oh, when we heard those fellas were after a Lombax, we were worried about you. Well, next thing we know, you're here saving our behinds.
Wait, where are the others?
Well, uh, some of the Morts are stuck inside of that mess there. Not a clue what it is. All I know is it keeps getting bigger. Oh, between that and our new neighbor up there, we are not doing too fine.
<sighs> Don't worry, I'll take care of it. Oh, and to keep you all busy while I'm gone, got this at Zurkie's. Mort can finally fix that ship she's been working on.
Zurkie's? Oh, those pirates didn't give you any trouble, did they?
Eh, only a little.
You can give this to Mort yourself once you get her from that purple mess over there.
I tak, Mortowie są e, rasą nieposiadających płci, nieposiadających e, cech szczególnych, ziomeczków o tym samym imieniu. Tak, każdy Mort ma na imię Mort, dosłownie. E, I no, to tak, to no, to, to, to już rasa. I tak, z jakiegoś powodu, kiedy Rivet mówi, że chodzi o jakiegoś konkretnego Morta, to wszyscy Mortowie wiedzą, o którego konkretnie Morta chodzi. That's a thing.
Enemies not getting the point? Hit them over and over again with the ricochet!
Uwielbiam, jak te bronie się rozkładają, jakby come on.
Fire trigger to shoot it at your useless enemy!
Oh my! And then it will pop back up next to them. Then what? Pull the fire trigger to hit them again! And again! And again! Bing, bing, bing!
Tak, mamy broń, która wystrzeliwuje jeden pocisk, ale odbija się on, póki klikamy. Ale dobra, najpierw zgarnijmy sobie to.
Go ahead, Shug. That is a great deal.
Ogólnie coś, co z Kacji stwierdziliśmy, Kacji na swojej bardzo ograniczonej wiedzy z reboota Ratcheta, że ten Ratchet ma strasznie mało takich dziwnych broni. W sensie jakby broń są fajne, są kreatywne, ale wiecie, mało jest tutaj rzeczy na zasadzie, o hej, nie wiem, zmieniasz wroga w owce, każesz wrogowi tańczyć i tak dalej.
Be careful where you put those, hon. Leaving so soon?
Eee, I jakby myślę, że dosłownie ten, ten, ten zraszacz roślinny, który teraz kupiliśmy, to jest jakby szczyt kreatywności. Jakby niczego bardziej kreatywnego od tej gry się już w tym momencie nie spodziewajcie. Będziemy wystrzelać różne pociski i spełnić różne rzeczy, ale jakby nigdy nie będzie to de facto dziwne. I tak, mamy tą szczelinę, musimy wejść z, w, z nią w interakcję. E, mamy też e, iść do kryjówki Rivet. E, mamy to, wiecie, dwa cele, możemy to zrobić w dowolnej kolejności. E, zaczniemy od szczeliny, bo jest po prostu bliżej. E, tak, to w kolejnym odcinku, więc e, trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że się podobało. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach Ratchet and Clank Rift Apart u mnie na kanale. Pa, pa!